Seniorzy razem z uczniami ze Świdnicy w praktyce poznawali ciekawostki dotyczące ziemniaków. Świdnickie wykopki to lokalna inicjatywa, która ma na celu pokazać młodzieży, jak dawniej wyglądała praca w polu. A w wydarzeniu uczestniczył także klub seniora, który przygotował domowy chleb, a także zupę ziemniaczaną.
Paulina Szewczyk, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Świdnicy. Dziś w Świdnicy wielkie zamieszanie, bo gminne wykopki. Uczestniczą w nim młodzież ze szkoły podstawowej w Słonym, ale także również uczestnicy klubu seniora i członkowie zespołu śpiewaczego Świdniczanie. A całość wydarzenia organizowana jest przez Gminny Ośrodek Kultury w Świdnicy, a także Stowarzyszenie Wyspa Kultury.
Elżbieta Danielak. Jestem członkinią zespołu Świdniczanie, zespołu folklorystycznego. Każda właściwie impreza na wsi od bardzo wielu, wielu setek lat wiąże się z jakimiś obrzędami. Nie ma specjalnie do wykopek o ziemniakach jakichś piosenek, no ale śpiew zawsze towarzyszył ludziom. Są to piosenki, które wszyscy śpiewają w domu, popularne, czy właśnie pochodzące z dawnych lat, takie na przykład jak Szła dzieweczka do laseczka. Są to piosenki, które wszyscy śpiewają i wtedy jest weselej, ciekawiej, bo folklor zawsze się wiązał ze wsią, czyli z porami roku, z pracami wykonywanymi na polu, więc musiało każda piosenka ludowa nawiązywała do tradycji.
Dzisiaj na tym polu podczas wykopków śpiewaliście Państwo w towarzystwie także młodzieży. Czy widać faktycznie, że ci młodzi ludzie interesują się tymi dawnymi pieśniami?
Niektórzy starali się dołączyć, po prostu włączali się w śpiewanie tak jak pamiętali.
A jak Pani wspomina wykopki z lat swojego dzieciństwa?
Moje wykopki się kojarzą z pracą w P G R-ach, gdzie jechał traktor. Młodzież szkolna dzieliła się na chłopców, dziewczynki, czyli byli chłopcy od wciągania pełnych koszy na traktory, a reszta szła za traktorem i oczywiście bardzo, bardzo ciężko pracowała. <laughs>
Kulturalne Wykopki to trzydniowy projekt, w którym młodzież i seniorzy brali udział w międzypokoleniowych warsztatach. W pierwszym dniu projektu nauczyli się i przypomnieli sobie gry podwórkowe, gry na polu, instrumenty ludowe, a także przygotowali kosze wiklinowe na dzisiejsze wykopki. W drugim dniu mieliśmy warsztaty kulinarne, czyli taką najsmaczniejszą część naszego projektu. Powstały sałatki ziemniaczane, placki ziemniaczane, babka ziemniaczana i wiele innych wspaniałych potraw właśnie z naszego polskiego ziemniaka.
Bogusia Hajdasz. Inaczej to wszystko wyglądało. Przyjeżdżało się wozem, wóz zaprzęgnięty w konia, najczęściej dwa. Sama potrafiłam oporządzić je. Wjeżdżało się kopaczką, wchodziło się w pole z koszami wielkimi, nie takimi jak tutaj mamy małe te koszyki. Wchodziło się z koszami, gdzie wchodziło z dwadzieścia trzydzieści kilo ziemniaków.
Kopanie takiego areału, jak tutaj jest, to nie, nie trwało pół godziny, bo teraz taki zbiór to trwa pół godziny, u nas schodziło cały dzień.
No i trzeci dzień, czyli wielki finał, nagrywanie inscenizacji e, wykopków. Młodzież i seniorzy faktycznie są na polu, na polu państwa Gettinger w gminie Świdnica i kopią e, ziemniaki metodą tradycyjną, czyli haczkami, motykami, ale mamy też również tutaj kopaczkę, więc wszystkie tajniki kopania ziemniaków na pewno dzisiaj poznają.
Ciężkie takie wykopki, trudno się zbiera ziemniaki. Trochę. A co jest najtrudniejszego?
Przeoranie tego pola tutaj z haczką.
Tak.
I co, I co po raz pierwszy taka praca z haczką w polu?
Plecy bolą. Ech, nie.
No nie jest to łatwa praca, prawda?
Nie, to nie jest łatwe.
Tak, trochę, a najtrudniejsze te hakanie tych ziemniaków.